Dzień dobry. W tym filmiku chciałbym omówić funkcjonalność Moje pliki. Aby do niej przejść, należy wybrać zakładkę Moje pliki i wybrać lista. W tym miejscu możemy składować różnego rodzaju dokumenty, takie jak na przykład faktury. Dodajmy taką jedną fakturę. System automatycznie nam podpowie podstawowe dane odnośnie faktury. Prześlijmy. Po wprowadzeniu faktury system umożliwi nam korzystanie z O C R, zaksięgowania, podglądu, pobrania lub usunięcia pliku. Należy zaznaczyć, że każde użycie O C R-a kosztuje trzydzieści pięć groszy. Zaksięgujmy tą fakturę. System przeniesie nas automatycznie do ewidencji. Wybierzmy kontrahenta. Dane z faktury zostały automatycznie sczytane. Tak wrę-, tak więc dodajmy ją i pojawi się ona nam tutaj w systemie. Gratulacje! Teraz już wiesz, w jaki sposób korzystać z funkcjonalności Moje pliki w systemie PuzzleTax.